Dzień dobry. Czytamy książkę pod tytułem Informatyka w służbie ludobójstwa. Bardzo ciekawa rzecz, która pokazuje, o proszę bardzo, która pokazuje wydawnictwo capitalbook.pl, która pokazuje, jak maszyny informatyczne oliwiły mechanizmy, którymi teraz się wszystkimi oburzamy tak serdecznie, mówimy, jak to było możliwe, jak to możliwe, że to było wszystko takie sprawne. Działamy. Następny rozdział. Rozwój firmy IBM w zakresie zastosowań maszyn na karty dziurkowane w biznesie. W poprzednim rozdziale patrzyliśmy, jak wszystkie te firmy się kotłowały i w 1924 roku Watson zmienił firmę na International Business Machines IBM. W latach 20. IBM miał około 2 milionów klientów, a sam Watson senior dzięki swej mocnej roli przywódcy wszedł do pierwszej dziesiątki najwybitniejszych amerykańskich biznesmenów, wśród których byli też JP Morgan, banki, Henry Ford, auta, John Patterson, maszyny biurowe, Charles Schwab, przemysł stalowy, Rockefeller, ropa naftowa, George Eastman, Eastman Kodak, fotografia, Disney, Walt Disney, rozrywka, Solan, auta, General Motors i Colgate, kosmetyki. Czyli zobaczcie, że te rzeczy, które wtedy się już jakby ustabilizowały, no może poza Kodakiem, który tak dziwacznie upadł, to w zasadzie są do tej pory. Czyli te ustabilizowane rzeczy. W ślad za udanym wykorzystaniem maszyn na karty dziurkowane w spisach ludności zostały one zastosowane w administracji kolei, firm ubezpieczeniowych i użyteczności publicznej, takich jak firmy telefoniczne, producenci i dystrybutorzy energii elektrycznej i gazowej. Dla tych ostatnich priorytetem było utrzymanie i aktualizowanie milionów drobnych rachunków dla indywidualnych użytkowników instalacji elektrycznej i gazowe. Zmechanizowanie księgowości licznych fabryk było również świetnym zastosowaniem dla maszyn IBM. Maszyny na karty dziurkowane były bardziej wydajne od stołowych, ręcznych kalkulatorów. IBM konkurowało poza Stanami Zjednoczonymi z maszynami Powersa, produkowanymi i dystrybuowanymi przez Remington Rand, znany producent maszyn do pisania i broni ręcznej, oraz francuskimi maszynami firmy Bull, od nazwiska norweskiego inżyniera, który skonstruował szereg oryginalnych maszyn na karty dziurkowane stosowane w Polsce w GUS dla celów spisu ludności po II wojnie światowej. Wkrótce IBM przejęło 85% udziału we francuskim oddziale Bull w Szwajcarii, tworząc IBM Swiss Bull, wyspecjalizowany w sprzedaży maszyn poza Francją. Natomiast w Niemczech IBM otworzył fabrykę w Sindelfingen w ramach Dehomag, należącej do amerykańskiej firmy. Czyli to wszystkie są te przejęcia, o których tak przydługo poprzednim razem czytaliśmy.
Fabryka po II wojnie światowej produkowała niektóre komputery IBM do przetwarzania danych, np. IBM 1440 zainstalowany w Zetro Zowar w Warszawie w 1966 roku. Czyli Robercik już był na świecie. A już było w Zeto Zowar w Warszawie komputer IBM 1440. W wyniku licznych biznesowych sukcesów za granicą Thomas Watson został wybrany w 1933 roku prezesem Amerykańskiej Izby Handlowej, będącej oddziałem Międzynarodowej Izby Handlowej, na której czele stanął w 1937 roku. Wtedy też ukazał się znany slogan „Światowy pokój poprzez światowy handel”. W 1937 roku. Zawsze jest tak, tutaj będzie mała dygresja, że jeżeli są jakieś hasła, to zawsze te hasła są dokładnie odwrotne do tego, co się dzieje. Na przykład rozpiżenie krajów arabskich, dokładne, dokumentne, do imentu, zniszczenie wszystkich tych struktur nazywało się arabską wiosną. A tutaj było takie piękne hasło: światowy pokój poprzez światowy handel. Niesamowite to jest. Zawsze jest odwrotny komunikat. To jest po prostu piękne, że zawsze jest odwrotnie, odwrotnie. Z tych pozycji rozwijał biznes IBM w komunistycznym Związku Radzieckim i w nazistowskich Niemczech, gdyż jak wiadomo, pieniądz nie śmierdzi. Rola IBM w zmechanizowaniu systemu opieki społecznej w USA i ewidencji w Auschwitz. Lata 30. były epoką po wielkim światowym kryzysie w 1929 roku. W tym czasie w Stanach Zjednoczonych prezydent Franklin Roosevelt zastosował politykę New Deal, która polegała na zatrudnianiu milionów ludzi przy pracach publicznych, takich jak malowanie szkół, reperowanie mostów i dróg oraz budowanie tam i zapór, w tym systemu energetycznego w stanie Tennessee. W ramach strategii wychodzenia z kryzysu prezydent Roosevelt przeprowadził przez kongres ustawę w sprawie powszechnego ubezpieczenia społecznego wszystkich, którzy kiedykolwiek pracowali i płacili podatek, tak zwany Social Security. System Social Security funkcjonuje do dziś i korzysta z niego około 50 milionów obywateli. W tym celu nadano każdemu mieszkańcowi numer, według którego ewidencjonowany jest przebieg zatrudnienia i płacenia podatku na Social Security. Obecnie numer ten wykorzystuje się do wszystkich zastosowań administracyjnych, które są skomputeryzowane. Polski numer PESEL został zaplanowany na podobieństwo numeru amerykańskiego co do jego roli w systemach informacyjnych administracji publicznej, a nawet w przedsiębiorstwach. Numer amerykański został zorientowany na ewidencję ludności w poszczególnych stanach kraju, mając na uwadze gospodarkę przestrzenną tego i rozmieszczenie nieustannie napływających emigrantów. Natomiast polski numer PESEL zorientowany jest na wiek osoby, ponieważ wywodzi się z systemu magister i miał na uwadze lepsze planowanie rozwoju szkolnictwa wyższego w zaspokojeniu potrzeb gospodarki na wykształcone kadry specjalistów. Podobne systemy regulowania rozwoju wykształconej inteligencji są wykorzystywane w Kanadzie i Niemczech po II wojnie światowej.
Amerykański numer Social Security składa się z 9 cyfr o strukturze AA, GG, SSSS, gdzie AAA to kod dla geograficznego regionu na podstawie kodu pocztowego, GG kod dla grup przydzielonych dla każdego regionu geograficznego i SSSS liczba kolejna w danej grupie. Od 2011 roku numer SS w USA jest generowany losowo i nie może się powtarzać, zatem przedstawiona struktura numeru SS jest już nieaktualna. Amerykański numer SS został sformułowany zapewne przez informatyków z IBM, którzy w ten sposób mogli zabezpieczyć przejrzyste przetwarzanie danych dla potrzeb powszechnego ubezpieczenia społecznego. W tym celu firma skonstruowała kolator, maszynę, która do kartotek osobowych na kartach dziurkowanych dopasowywała transakcje ubezpieczonego indywidualnego subskrybenta, dobierane z kart dziurkowanych je reprezentujących. Następnie technika aktualizowania kartotek została skopiowana w technice taśm magnetycznych głównych komputerów. W tym samym czasie w nazistowskich Niemczech firma Dehomag, będąca własnością IBM, prowadziła obliczenia typu przetwarzania danych dla wojska i wkrótce dla obozów koncentracyjnych. Jest rzeczą nienaturalną, naturalną, że niemiecka firma wykorzystała doświadczenie centrali ze Stanów Zjednoczonych i zastosowała numer indywidualny dla więźniów obozów koncentracyjnych. W sumie Niemcy, jacy Niemcy naziści, owczarek nazistowski jest przecież. W sumie Niemcy zamordowali 7,3 miliona cywili europejskich w obozach koncentracyjnych i w egzekucjach ulicznych. Aczkolwiek tylko, to jest czat, jak to się czyta, znaczy czat taki przerażająco, smutno potworny. W sumie zamordowali 7,3 miliona cywili europejskich w obozach koncentracyjnych, w egzekucjach ulicznych. Aczkolwiek tylko około 404 481, czyli niecałe pół miliona, spośród nich otrzymało numer rejestracyjny wytatuowany na ręce powyżej dłoni. W numeracji tej nie było żadnego systemu typu amerykańskiego numeru SS, ponieważ ten numer tutaj SS nazwany to nie jest numer związany z SS, z tą organizacją, po prostu tak opisał to autor książki. Ponieważ rejestrowani więźniowie nie mieli prawa żyć długo. Niektóre numery były przydzielane po kilka razy w wyniku śmierci kolejnych więźniów. Celem numeracji było zliczenie stanu więźniów nieprzeznaczonych do natychmiastowej śmierci. Jednocześnie numeracja ta wspomagała proces uśmiercania więźniów, którzy zbyt długo przebywali w obozie, a teoretycznie mogli żyć w nim tylko 3 miesiące. Nie wiedziałem tego. Czyli generalnie jak mieliśmy taki numer, który już za długo tam był w tym systemie, no to znaczy, że to nie było dobrze. Niemcy orientowali się po numerach, kiedy więzień przybył w określonym transporcie. Ów zbiór numerów był podzielony na grupy według podziału etnicznego i przydzielany w kolejności sekwencyjnej, jak to ilustruje lista 1. I tu jest taka załączona lista 1. Widzą Państwo? Możecie zrobić sobie stop klatkę.
i przeczytać, albo ja ją za chwilę przeczytam. Lista 1. System numeracji więźniów w niemieckich obozach koncentracyjnych w czasie II wojny światowej. Zakres numerów od 1 do 202 499, główna kategoria mężczyźni. 1 do... Aha, i tam są podane różne numery i kategorie były takie. Kategoria mężczyźni, główna. R. Sowieccy wojskowi w niewoli. EH, Ewa Halina, mężczyźni z wykroczeniami na reedukacji. EH, kobiety z wykroczeniami na reedukacji. Ale była inna numeracja. Mianowicie mężczyźni z wykroczeniami na reedukacji mieli 1 do 9 tysięcy, a kobiety miały od 1 do 2 tysięcy, czyli kobiet było założenia mniej. 1 do 90 tysięcy główna kategoria kobiety, a mężczyźni główna kategoria było 1 202 tysiące. Z cyganie mężczyźni 10 tysięcy, cyganie kobiety 10 888, 20 tysięcy Żydzi mężczyźni, 15 tysięcy Żydzi mężczyźni, to chyba powinno być, nie, potem są 30 tysięcy Żydzi kobiety, PH więźniowie policji z wyrokami śmierci 1 do 3 tysiące. Łącznie wydanych numerów 404 481. IBM w Niemczech przed II wojną światową, kolejny rozdział. Maszyny analityczne na karty dziurkowane stosowane w Europie produkowane były przez amerykańskie firmy IBM i Powers Company oraz francuską Bull. Ale wiemy, że to wszystko były po prostu przejęcia w dawnych czasach. Był ten rozdział już czytany. Z tym, że firma IBM miała około 65% udziałów na rynku europejskim. Rynkiem o największym potencjale były Niemcy. Dlatego prezydent IBM Thomas Watson poświęcał wiele czasu, aby IBM dobrze wkomponował się w ten rynek. Po dojściu akwarelisty do władzy, no jednak był akwarelistą, co byśmy nie mówili, to jakieś tam nieudolne akwarelki wykonywał. No a tu chodzi o pewien rodzaj grypsu. No. Po dojściu akwarelisty do władzy w 1933 roku firma reprezentowana była przez niemiecki oddział Dehomag w Berlinie. W pozostałych krajach Europy oddziały IBM przybrały nazwę Biura Maszyn Watsona, Watson Bureau Maschinen GmbH, a we Francji CEC, Compagnie Electrocompatible de France. Centrala IBM na Europę mieściła się w Paryżu. No i tak fajnie. Także trochę z boku, ale w sumie był rząd Vichy, więc problemów żadnych nie było. Główna uwaga firmy IBM była skupiona na rynku niemieckim, gdzie naziści bardzo energicznie przejmowali władzę i rozwijali dyktaturę oraz zaczęli wprowadzać czystki etniczne. Do swoich celów Zastosowali maszyny analityczne na karty dziurkowane, przetwarzające spisy oraz wykazy ludności, które dostarczał niemiecki oddział IBM pod nazwą Dehomag i robił na tym dobry biznes. Bywały kłopoty z wymianą niemieckiej waluty na amerykańską, ale firma IBM znajdowała różne triki handlowe i bankowe, aby wejść w posiadanie funduszy. W uznaniu zasług dla III Rzeszy prezydent IBM Thomas Watson został przyjęty 4 lipca 1937 roku przez kanclerza Adolfa Akwarelistę i odznaczony orderem niemieckiego orła. Miało to miejsce w czasach, gdy Niemcy ostro prześladowały swoich żydowskich obywateli i było dość oczywiste, że wybuchnie wojna. Szef IBM-a był prezydentem Międzynarodowej Izby Handlowej i uważał, że światowy biznes prowadzi do światowego pokoju. To, o czym mówiliśmy, że zawsze wszystko w tych kręgach nazywa się dokładnie odwrotnie, tak jak już mówiłem, jak na przykład arabska wiosna. Arabska wiosna. Światowy biznes prowadzi do światowego pokoju. Tak samo pamiętacie Państwo, jak był taki powszechny program prywatyzacji, który wyprodukował miliony gołodupców, który polegał na tym, że były grabione i niszczone majątki narodowe, państwowe polskie i były takie pieczątki, świadectwa udziałowe i one w takich dowodach osobistych jeszcze zielonych, pamiętacie, były takie dowody osobiste, zielone książeczki i tam były świadectwa powszechnej prywatyzacji. Czyli ludzie uwłaszczali się na majątku narodowym. Dlatego teraz mamy tak rozbudowaną w Polsce klasę średnią i te wszystkie firmy, ludzie mają w swoich portfolio akcji na pewno, prawda? Zawsze wszystko nazywa się dokładnie odwrotnie, ponieważ jeżeli nazwiemy coś zupełnie odwrotnie, to taki przeciętny Kowalski nie wierzy w to, że można kłamać w tak bezczelny sposób na wydrę. I ludzie zwykli, uczciwi, tacy przeciętni, nie przyjmują tego do wiadomości. Mówią, no przecież nie można chyba tak kłamać. Proszę Państwa, można. No więc szef IBM był prezydentem Międzynarodowej Izby Handlowej i uważał, że światowy biznes prowadzi do światowego pokoju. Pieniądz przecież, jak to mówiliśmy, w Polsce nie ma narodowości. Należy przypomnieć, że władze USA, zwłaszcza prezydent Roosevelt, ogłosiły neutralność i w latach 30. nie były w stanie wojny z Niemcami. Uff. IBM robiło z nimi biznes podobnie jak szereg europejskich krajów. Po zajęciu przez Niemcy Europy Wschodniej w 1939 roku, oddziały IBM zostały w tych państwach przemianowane na Watson Büromaschinen, aby nadać im aryjski charakter i dopasować się do niemieckiego klimatu w biznesie. Firma kontynuowała swą działalność dla niemieckiej administracji wojska, dla biur zmechanizowanej sprawozdawczości Wehrmachtu.
Prezydent FD Roosevelt zerwał jednak z neutralnością USA i po japońskim ataku na Pearl Harbor, gdzie naprawdę 5 dni przekładano komunikaty i naprawdę dokonano wszystkiego, żeby nie zauważyć, że będzie uderzenie Japonii. 7 grudnia naprawdę przybity tym japońskim atakiem, którego nie mógł się spodziewać, bo przecież wcale nie wpłynęło 26 depesz, że Japończycy szykują atak i trzeba rozproszyć flotę. Podjął, no niestety, decyzję o przystąpieniu do wojny. Pomógł mu w tym akwarelista, który wypowiedział wojnę 11 grudnia Ameryce 1941 roku. No ale nic to. Lecimy dalej. Więc firma kontynuowała swoją działalność dla niemieckiej administracji i wojska, dla biur zmechanizowanej sprawozdawczości Wehrmachtu, Maschinelles Berichterwesen, w myśl zasady business is business. A przeciętny człowiek obecnie kosztuje $50. Thomas Watson nie chciał widzieć złej strony nazizmu w Niemczech. No jak? Raczej słał pozytywne sygnały do niemieckich liderów, na przykład w liście do Hjalmara Schachta, ministra gospodarki, napisał: sympatyzuję i rozumiem cele Niemców pod przywództwem Adolfa Akwarelisty. Można, <laughs> przeczytam to jeszcze raz Państwu, bo warte jest to tak. Napisał do ministra gospodarki: sympatyzuję i rozumiem cele Niemców pod przywództwem Adolfa Akwarelisty. No tak. No jak można mieć zastrzeżenia jakieś przecież tam. Ginęli jakieś brudasy tylko. Można mieć wątpliwości, czy rzeczywiście szef IBM rozumiał cele Niemców. Nie, na pewno nie. Ale jeśli tak, to tym gorzej dla niego, że wzmacniał je potęgą techniki obliczeniowej przedsiębiorstwa IBM. Oddziały IBM we Włoszech, Szwecji, Belgii, Holandii, w Polsce i na Węgrzech rozwijały się dobrze, ale pozostawały w cieniu szybkiego rozwoju firmy Dehomag w Niemczech. Wnosiła ona ponad 50% dochodu do wszystkich oddziałów IBM w Europie. Nic w tym dziwnego, hitlerowskie Niemcy szybko militaryzowały się, szykowały się do wojny i miały duże zapotrzebowanie na zmechanizowane przetwarzanie dużej liczby danych. Oczywiście wiele amerykańskich koncernów, takich jak Ford, General Motors, AT&T, Standard Oil, bardzo aktywnie rozbudowywało potęgę militarną Niemiec w myśl zasady, że wojna jest najlepszym biznesem. To jest prawda jednak. Od 1933 roku akwarelista nie robił nikomu złudzeń, że ma na celu wzmocnienie rasy panów oraz wyeliminowanie z gospodarki i życia publicznego Żydów. Zaczęto ich masowo zwalniać, nawet z żydowskich przedsiębiorstw. Nie wolno im było propagować swych firm w książkach telefonicznych, a sklepy żydowskie były masowo niszczone przez nazistowskich aktywistów.
W tym samym roku otwarto obóz koncentracyjny w Dachau, a w innych więzieniach uwięziono 60 tysięcy Żydów. W zachodniej Europie oraz USA ludzie zaczęli protestować przeciwko nazistowskiej polityce wobec Żydów i choć IBM specjalizował się w przetwarzaniu informacji, to jednak dane o rodzącym się w Niemczech nowym porządku świata zostały przez firmę przemilczane. Tak. IBM nie importowało niemieckich towarów do USA, które podlegały bojkotowi, a jej oddział, tu pisze Dachomag, a pisze Dehomag pewnie, to jest błąd, w Niemczech nie był identyfikowany ze skrótem IBM. Podobnie w innych krajach, np. w faszystowskich Włoszech, IBM funkcjonował pod szyldem Watson Business Machines. IBM w okresie New Dealu, czyli w czasie kryzysu i wzmocnionej roli administracji publicznej USA, podwoiło zatrudnienie i dochody. Totalitarna rola nazistowskiego rządu stwarzała podobne perspektywy dla biznesu w Niemczech. Thomas Watson nie chciał zmarnować takiej okazji, niezależnie od jej nieetycznej strony. Poza tym firma ta miała olbrzymie doświadczenie w robieniu spisów ludności, a państwowego ubezpieczenia społecznego, które w Niemczech miało duże zastosowanie, ze szczególnym uwzględnieniem polityki etnicznej w celu jej zdominowania przez rasę aryjską. Może to zdanie przeczytam jeszcze raz. Poza tym ta firma miała olbrzymie doświadczenie w robieniu spisów ludności i państwowego ubezpieczenia społecznego, które w Niemczech miało duże zastosowanie ze szczególnym uwzględnieniem polityki etnicznej w celu jej zdominowania przez rasę aryjską. Z chwilą dojścia farelisty do władzy biura statystyczne w Niemczech stały się najlepszymi klientami Dehomag. Między innymi <clears throat> w badaniu do czwartego pokolenia czystości krwi Niemców. Specjaliści IBM w oddziale Dehomag realizowali projekty zmechanizowanej ewidencji Żydów w Niemczech, gospodarki częściami dla Luftwaffe czy opracowywania rozkładów jazdy dla kolei niemieckiej. To, co Państwu mówiłem, że największą wsparciem, że tak powiem, firm informatycznych, znaczy tych liczących, było rozpracowywanie i robienie rozkładów jazdy, które byłyby niemożliwe bez logistyki. Willy Heidinger, jazdy dla kolei niemieckiej. Szefem oddziału jego został założyciel Willy Heidinger, zagorzały zwolennik nazizmu, który dla dobra firmy IBM wygłaszał przemówienia dla aktywistów nazizmu na temat opracowywanej statystyki rasowości w Niemczech. Natychmiast były one przekazywane do USA dla Watsona, który słał listy gratulacyjne liderowi IBM w Niemczech.
Wiadomo. Jak to było? Pokój przez biznes światowy? To hasło pamiętamy jeszcze, czy nie? Dopiero 6 czerwca 1940 roku Thomas Watson pod naciskiem amerykańskich polityków i administracji zwrócił pocztą swoje odznaczenie Hitlerowi. Miała na to wpływ głośna kampania w mediach, nie zaś akcja rządu USA. Tak demonstracyjne oddanie orderu spotkało się z ostrą reakcją i przejęciem przez Niemcy własności oraz kierownictwa oddziału IBM w Niemczech i podbitych państwach. Początkowo Niemcy chcieli korzystać tylko z maszyn Bulla i Powersa, ale okazało się, że nie były one w stanie sprostać stawianym zadaniom, dlatego że pozostawiono zatrudniony personel. Nawet zastępców szefów oddziałów byli kierownicy z IBM. No po co zmieniać dobre, sprawdzone rozwiązania? Następny rozdział, jaki będziemy mieli, to będzie IBM jako Dehomag rozwija technikę obliczeniową w nazistowskich Niemczech. No właśnie. I tym się zajmiemy. Dziękuję Państwu za uwagę. No, widzą Państwo sami, jak to się dzieje. Tam, gdzie są prawdziwe pieniądze, nie ma moralności. I właśnie to jest istotą tego, że bogaty nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, czy tam prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne. Dlatego, że pieniądze powodują atrofię takiej subtelnej moralności. Po prostu nic bardziej nie niszczy, nie powoduje atrofii moralności, jak prawdziwe, duże, takie prawdziwe pieniądze. A co to są prawdziwe pieniądze? Ja nie wiem. Znaczy, ja wiem, co są prawdziwe pieniądze, bo mam Chevrolet Aveo i on jest takim drogim pojazdem, prestiżowym, ale dobrze w niego zainwestowałem. Natomiast zobaczyłem kiedyś pod domem mojego klienta Koenigsegga w kewlarze. I ten Koenigsegg kosztuje, nie wiem nawet ile, jakąś tak absurdalną kwotę. I pomyślałem sobie, jak to oszczędnością i pracą ludzie się bogacą. A ten Koenigsegg był od gościa z firmy farmaceutycznej. Więc podwójnie oszczędnością i pracą ludzie się bogacą. Zapraszam do następnego rozdziału. Szanujmy czas, który nam pozostał. Wszystkiego dobrego.